Ostatnio wybraliśmy się rodzinnie do Alpak Cafe w Starej Wsi.
Na
Nawet nie wiedzieliśmy, że tak piękne miejsce mamy tuż pod naszym nosem. Wszystko jest naprawdę przepięknie zrobione, zwierzęta są przyjazne, można je karmić. Przy okazji serio widać, że są szczęśliwe i jest tam bardzo, bardzo czysto.
Przy
Ta wycieczka okazała się strzałem w dziesiątkę, dlatego że Julianka w końcu przełamała swój strach do zwierzaków. Wcześniej trochę się ich bała, nie bardzo rozumiała, a teraz nawet karmiła zwierzęta i robiła to bardzo, bardzo chętnie. No tutaj oczywiście ogromną rolę odegrał tata, który pokazywał, jak karmić zwierzęta, trzymał ją dzielnie na rękach.
Nie.
No a ja cóż, sama boję się zwierząt, w sensie karmić zwierząt.
No.
Udało mi się co prawda przełamać tam swój lęk, ale o tym tutaj nie rozmawiamy.
Poza
Poza atrakcjami ze zwierzętami mamy tutaj również huśtawki, zjeżdżalnie i ogromnego dmuchańca, więc jeżeli szukacie pomysłu na fajne popołudnie, to serio bardzo polecam.
Ta.
Dzieci na sto procent będą zachwycone, a dorośli również znajdą coś dla siebie. Można też tam na spokojnie napić się kawy i zjeść dobre ciasto. My na pewno wybierzemy się tam jeszcze nie raz, tym bardziej, że jest to bardzo blisko naszego domu.